Mam taki temat, nad którym trochę sobie działałem. Jestem ciekaw, co o tym myślisz, żeby nagrać taki film, nieco dłuższy, albo w zasadzie podcast na ten temat. W dzisiejszym społeczeństwie pełnym kontrastów i zmian, jednym z istotnych zagadnień staje się rola męskości i wychowania dzieci. Często można zaobserwować, że polscy mężczyźni, oddając kobietom pełne zaufanie w tej kwestii, stają przed niełatwym wyborem dotyczącym swojej własnej tożsamości. Czy ta skomplikowana sytuacja ma wpływ na ich samoświadomość? Czy mężczyźni, oddając władzę nad wychowaniem dzieci, gubią się w labiryncie własnej tożsamości? Zanim jednak zagłębimy się w analizę męskiej tożsamości, warto zastanowić się nad zmieniającą się rolą kobiet w społeczeństwie. Coraz częściej kobiety decydują się na pełną odpowiedzialność za wychowanie potomstwa, a mężczyźni często godzą się na tę zmianę. Pytanie brzmi, czy to powierzanie kobietom roli głównej w procesie wychowawczym wpływa na męską samoświadomość? Oddając kobietom kluczową rolę w wychowaniu dzieci, polscy mężczyźni nierzadko tracą kontakt z tradycyjnymi wzorcami męskości przekazywanymi z pokolenia na pokolenie. Brak tego fundamentalnego elementu może prowadzić do dezorientacji i utraty poczucia tożsamości. Czy obecna generacja mężczyzn wie, kim jest, skoro nie mają pewności, jak zostali wychowani? To pytanie do ciebie. Brak równowagi między rolami płciowymi w procesie wychowania dzieci może prowadzić do konfuzji dotyczącej męskości. Czy mężczyźni wiedzą, kim są, jeśli nie mieli szansy doświadczyć wsparcia ojca czy przekazywania męskich wartości? Czy pozbawieni tych wzorców mają klarowną wizję, jakie cechy definiują ich jako mężczyzn? Artykuł będzie kładł nacisk na istotność równowagi między rolami płciowymi w procesie wychowawczym. Analiza wpływu tej nierównowagi na męską tożsamość prowadzi do refleksji nad tym, czy społeczeństwo nie potrzebuje nowego spojrzenia na to, jak dzielimy się rolami w rodzinie. Czy jesteśmy gotowi zastanowić się, jakie skutki niesie za sobą przekazywanie całej odpowiedzialności kobietom? Czy polscy mężczyźni utracili swoje korzenie, oddając kobietom pełne zaufanie w kwestii wychowywania dzieci? Czy brak równowagi między rolami płciowymi w procesie wychowawczym wpływa na ich tożsamość? To pytania, na które odpowiedzi mogą mieć ogromny wpływ na kształtowanie społeczeństwa. Warto zastanowić się nad konsekwencjami obecnej sytuacji i szukać równowagi, która pozwoli mężczyznom odnaleźć swoją tożsamość, zachowując jednocześnie szacunek dla ról kobiet w procesie wychowawczym.
I z tej perspektywy spójrzmy sobie też na polityków. Będę wdzięczny za każdy komentarz na ten temat, za każdą wiadomość na ten temat. Możesz napisać do mnie też e-mail rafal, rafał małpa mam świadomość kropka p l, e, opisując jakąś swoją historię, swoją perspektywę, jeśli jesteś facetem lub jesteś kobietą znającą facetów, którzy, u których być może widzisz zaburzenie pewne, no, zaburzenie tożsamości, ale w naszym społeczeństwie, z racji, że z pokolenia na pokolenie nie przekazujemy sobie mądrości na temat życia, tylko przekazujemy sobie problemy i narzekanie, to dziś w naszym społeczeństwie większość ludzi ma zaburzenie tożsamości, no i niektórzy mają też zaburzenie tożsamości płciowej. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.